Także Islam Makhaczew oficjalnie uciekł od Ilii Topurii, aby bić się w wadze półśredniej, gdzie nikt mu nie zagraża. A tak serio to nie uważam, że Islam uciekł od Ilii, tylko mając 4 obrony tytułu, czyli najwięcej w historii wagi lekkiej, po prostu chce zdobyć drugi pas i stać się podwójnym mistrzem. No i nie ma co się dziwić, jeśli Islam pokona Jack Della Maddalenę, to nie będzie tylko GOATem wagi lekkiej, ale wejdzie też w konwersację najlepszego zawodnika wszechczasów. No bo spójrzmy tylko, z jakimi zawodnikami Islam Makhaczew wygrał. Mamy tutaj Armana Tsarukyana, który wtedy absolutnie jeszcze nie był w swoim prime, ale wciąż jest to dobra wygrana. Dana Hookera oraz Bobby'ego Greena, które też są niezłymi wygranymi. I teraz przechodzimy do ciężkiej amunicji. Islam Makhaczew pokonał Prime Charlesa Oliveira, który wtedy był na win streaku 13 walk i wydawał się nie do powstrzymania. I trzeba też przyznać, że była to bardzo łatwa wygrana z jego strony. Następnie pokonał Prime Aleksandra Volkanovskiego przez 5-rundową decyzję i co prawda była to dosyć bliska walka, ale wciąż uważam, że wygrał. A Volkanovski w tamtym okresie też wydawał się nie do pokonania. Następnie znokautował Volka w pierwszej rundzie, lecz pomimo tego, że ta wygrana była znacznie bardziej imponująca, jeśli chodzi o sposób, w jaki wygrał, to trzeba przyznać, że nie była to najlepsza wersja Volka, bo był to gruby Volk po operacji, który w ogóle nie trenował i wziął tą walkę chyba na 12 dni przed galą. Moim zdaniem to była straszna głupota ze strony Volka i uważam, że mocno wpłynęła na to, jak potoczyła się jego kariera. Potem Islam Makhaczew pokonał Dustina Poiriera, który w tamtej walce wyglądał naprawdę bardzo dobrze. Uważam, że ten Dustin Poirier miał znacznie lepsze zapasy oraz grappling niż ten, który bił się z Khabibem. I wiele ludzi mówi, że to była bliska wojna, lecz prawda jest taka, że ta walka nie była zbyt bliska. Wiadomo, Dustin miał swoje momenty, ale uważam, że Islam kontrolował całą walkę. I uważam, że to, że poddał Poiriera w piątej rundzie, jest jeszcze bardziej imponujące. Ponieważ wiele ludzi twierdzi, że Islam nie ma najlepszego cardio, ale w tej walce udowodnił, że jest inaczej. No i w swojej ostatniej walce Islam miał się zmierzyć z Armanem Tsarukyanem, lecz Arman wypadł na jeden dzień przed galą, ponieważ bolały go plecy. Nie rozumiem, dlaczego robią coś takiego. Teraz Arman się dziwi, dlaczego nie dostaje title shota. Moim zdaniem za zrobienie czegoś takiego Arman powinien wygrać jeszcze jedną walkę, aby dostać title shota. Poza tym ostatnio sam Dana White powiedział, że Arman nie zawalczył, ponieważ po prostu nie zrobił wagi. Co może sugerować, że jego kontuzja pleców mogła być fałszywa. W tej walce Tsarukyana zastąpił Prime Renato Moicano i prawda jest taka, że poddanie Renato w pierwszej rundzie jest bardzo mocno imponujące. Szczególnie zważając na to, co zrobił Renato Moicano z Benoitem Saint-Denisem walkę przed tym. Szczerze mówiąc, nie spodziewałem się, że Islam będzie tak lepszy od Renato w parterze. Także chyba każdy z nas się zgadza, że Islam ma naprawdę niesamowite wygrane. I może dla wielu ludzi to będzie kontrowersyjne, ale dla mnie absolutnie. Uważam, że Islam Makhaczew jest GOATem wagi lekkiej. No bo porównajmy wygrane Khabiba oraz Islama. Najlepszymi wygranami Khabiba jest Justin Gaethje, który ma gówniany parter, McGregor, który no też nie jest dobrym parterowcem, oraz Dustin Poirier, który też nie jest lepszym parterowcem, a w 19 roku no zdecydowanie nim nie był. Natomiast Islam zmierzył się z Armanem Tsarukyanem, który ma niesamowity parter oraz niesamowite zapasy, Charlesem Oliveirą, który ma najlepsze jiu-jitsu w historii UFC, i z Aleksandrem Volkanovskim, który udowodnił, że jego zapasy są na najwyższym poziomie. I uważam, że jeśli Khabib zmierzył się z tymi zawodnikami, to wygrane z nimi byłyby znacznie cięższe niż ciągłe pokonywanie tylko i wyłącznie stójkowiczy. Także wyobraźcie sobie, co by się stało, jakby Islam Makhaczew zdobył pas wagi półśredniej, a później obroniłby go na przykład z Ilią Topurią. Moim zdaniem zrobienie czegoś takiego udowodniłoby, że jest najlepszym zawodnikiem wszechczasów. Dlatego w tym odcinku zastanowimy się, w jaki sposób Islam Makhaczew poradziłby sobie z top 5 wagi półśredniej. Zaczynając bardzo grubo, ponieważ uważam, że numer 5, czyli Kamaru Usman, jest naprawdę ciężkim zestawieniem dla Islama. Usman będzie od niego silniejszy, większy, również ma bardzo dobre zapasy. Co prawda jego ogólny grappling nie jest tak samo dobry, ale uważam, że w zapasach jest równie dobry. A jeśli chodzi o stójkę, no to Kamaru Usman jest bardzo mocno bijący oraz niebezpieczny. Co prawda Usman nie jest już tak szybki i tak samo dobry w stójce, jak był, nie wiem, 4 lata temu, ale myślę, że wciąż sprawiłby bardzo dużo kłopotów Islamowi. Poza tym muszę wam przypomnieć, że Usman jest powodem, dlaczego Khabib nigdy nie przyszedł do wagi półśredniej. Także czy Islam pokonałby Kamaru Usmana? Myślę, że ze względu na wiek oraz kolana Usmana byłby w tej walce moim faworytem, ale uważam, że ta walka jest naprawdę bardzo ciężka. Numerem czwartym jest Leon Edwards, który moim zdaniem jest najłatwiejszym zestawieniem dla Usmana z całego top 5 wagi półśredniej. No bo to, co zobaczyliśmy w ostatnich dwóch walkach Leona Edwardsa, udowadnia nam, że Islam Makhaczew kompletnie by go zdominował. No bo jeśli oglądaliście walkę Leona Edwardsa z Seanem Bradym, to wiecie, że został on kompletnie zdominowany parterowo. A w stójce Edwards jest bardzo dobry, bardzo techniczny, lecz no nie jest jakiś bardzo niebezpieczny. I uważam, że to, że znokautował Usmana w piątej rundzie po byciu cały czas dominowanym, było po prostu jednym wielkim fartem. Numerem trzecim w wadze półśredniej jest Shavkhat Rakhmanov. I tutaj również widzę ogromne komplikacje dla Islama. Shavkat byłby znacznie większy, a co dopiero wyższy niż Islam. Myślę, że w stójce Islam kompletnie nie mógłby go dosięgnąć. Poza tym uważam też, że Shavkat jest najniebezpieczniejszy z całego top 5. Shavkat jest niepokonany w UFC i praktycznie każdą walkę kończy przed czasem. Czy to w parterze, czy to w stójce. Jedyną przewagę, jaką widzę dla Islama, to są zapasy. Makhachev w wadze półśredniej byłby znacznie silniejszy i myślę, że jakby chciał, to obaliłby Shavkata. Jednakże jeśli już by go obalił, to Shavkat na ziemi jest bardzo niebezpieczny, a uważam, że jego przewaga rozmiaru pomogłaby mu wstać do góry. No a jak już powiedziałem, w stójce po prostu nie widzę, w jaki sposób Islam mógłby coś zrobić. Naprawdę uważam, że ta walka byłaby ekstremalnie ciężką walką dla Islama. Czy ma szansę wygrać? Jak najbardziej, ale w tej walce moim faworytem byłby Shavkat Rakhmanov. Numerem drugim w wadze półśredniej jest Sean Brady, który jedyny z całej wagi półśredniej może mieć lepszy grappling niż Islam Makhaczew. Jeśli chociaż trochę interesujecie się jiu-jitsu, to wiecie, kim jest Craig Jones. Ale tym, co nie wiedzą, to szybko wam sprostuję. Craig jest jednym z najlepszych parterowców na całym świecie. Jedyną osobą, która jest od niego lepsza, to jest Gordon Ryan. Craig Jones przyłożył się bardzo dużo do tego, w jaki sposób wyglądał Aleksander Volkanovski w pierwszej walce z Makhachevem. Volkanovski w tej walce naprawdę niesamowicie bronił obaleń i pokazał, że poddanie go jest czymś niemożliwym. Craig Jones przyłożył się również do tego, że Jack Della Maddalena pokonał Belala Muhammeda. Po całym obozie treningowym z Craigiem Jonesem JDM był po prostu nie do obalenia. Ale dobra, dlaczego w ogóle wspominam teraz o Craigu Jonesie? Ponieważ Sean Brady miał z nim mecz w jiu-jitsu I go pokonał. Sean Brady pokonał drugiego najlepszego na świecie zawodnika jiu-jitsu. Co prawda Sean Brady starał się jak najbardziej utrzymać bezpieczeństwo i nie za bardzo podejmował ryzyko, ale wygrał z nim walkę poprzez kontrolę w parterze. Także czy mam prawo myśleć, że Sean Brady jest lepszy w parterze niż Islam Makhaczew? Myślę, że jak najbardziej. Ale myślę również, że Islam Makhaczew jest wystarczająco dobry, aby utrzymać tę walkę w stójce. I właśnie tutaj robi się naprawdę ciekawie. Słuchajcie tego, Sean Brady został znokautowany przez Belala Muhammeda. Belal Muhammad, który nigdy nie kończy walk, znokautował Seana Brady'ego. Co prawda sędzia przerwał walkę, kiedy Sean Brady jeszcze stał na nogach. Jednakże prawda jest taka, że był absolutnie niszczony. Ale prawda jest taka, że Belal Muhammad jest naprawdę dobrym bokserem i jego presja jest naprawdę przerażająca, ponieważ Belal będzie cały czas szedł do przodu i nieważne, czy dostanie jedno, dwa czy 50 uderzeń w mordę, Belal nigdy nie przestanie iść do przodu. I myślę, że właśnie tego Sean Brady się po prostu nie spodziewał. No właśnie, a Islam Makhaczew ma kompletnie inny styl od Belala Muhammeda. Trzeba mu przyznać, że jest bardzo dobrym counter-strikerem i do tego ma bardzo solidne kopnięcia. A Sean Brady natomiast od walki z Belalem Muhammedem zrobił ogromny progres w stójce i sam stał się naprawdę porządnym bokserem. Także jeśli chodzi o stójce w tej walce, nie mam pojęcia, kto miał przewagę. A pomimo tego, że uważam, że Brady jest lepszy w grapplingu niż Islam, to myślę, że w parterze też by dużo nie zdziałał, ponieważ Islam również jest topką światową. Także podsumowując, nie mam pojęcia, kto by tę walkę wygrał i uważam, że jest to walka 50 na 50. Przechodzimy do numeru 1, czyli do Belala Muhammeda, czyli do zawodnika, który ostatnio stracił pas, przegrywając z JDM-em. Belal jest partnerem treningowym Islama i prawda jest taka, że ci panowie nigdy by nie zawalczyli. Jednakże zestawienie ich byłoby naprawdę bardzo ciekawe, ponieważ Belal jest bardzo dobrym zapaśnikiem, a stójka w tym zestawieniu byłaby czymś naprawdę intrygującym, ponieważ z jednej strony mielibyśmy Belala Muhammeda, który nadaje presję i cały czas idzie do przodu, korzystając ze swoich umiejętności bokserskich oraz mocnej szczęki, a z drugiej strony mielibyśmy Islama, który jest dobrym counter-strikerem i ma dobre kopnięcia. Także myślę, że w stójce Islam raz za razem kontrowałby Belala Muhammeda, który cały czas próbowałby się do niego zbliżyć. Jednakże szczerze mówiąc, uważam, że Islam nie ma wystarczająco mocy, aby znokautować Belala. I tutaj właśnie pojawiają się duże problemy dla Islama. Belal Muhammad ma niesamowite cardio i nadaje bardzo mocną presję. Myślę, że na przestrzeni 5 rund jest duża szansa, że zmęczyłby Islama. Jednakże jeśli ci panowie w jakiś sposób skończyliby w parterze, to jestem w stanie sobie wyobrazić, że Islam by go skontrolował. I jeśli miałbym powiedzieć, w jaki sposób się ta walka skończy, to myślę, że byłaby to decyzja. A myślę, że lądując czyste oraz mocne uderzenia oraz raz na jakiś czas kontrolując Belala, Islam wygrałby tą walkę. Lecz trzeba przyznać, że jest to kolejna ciężka walka dla Islama Makhacheva. Czas najwyższy przejść do kolejnej walki Islama, czyli mistrza Jacka Della Maddaleny. W swojej ostatniej walce JDM pokazał, że jest jednym z najlepszych, jeśli nie najlepszym bokserem w UFC.
Naprawdę jego head movement, praca na nogach oraz jego ogólny boks jest czymś niesamowitym. Także chyba każdy z nas przyzna, że w boksie i ogólnie w stójce JDM miałby znaczną przewagę nad Islamem. Myślę, że w tej walce Islam musiałby utrzymywać dystans i dużo kopać. Ponieważ jeśli wchodzisz w wymiany bokserskie z Dustinem Poirierem i jest ci tak ciężko, jak było, to myślę, że z Jackiem Della Maddaleną byłoby znacznie ciężej. I jeśli Islam Makhaczew chciałby z nim boksować, to myślę, że nie skończyłoby się to dla niego dobrze. Jednakże jak wszyscy wiemy, w MMA mamy jeszcze drugi aspekt, a mianowicie parter. I teraz pytanie, skoro Belal Muhhamed nie potrafił nic zrobić w parterze, jak bił się z Jackiem Della Maddaleną, to czy z Islamem byłoby inaczej? Uważam, że tak, ponieważ Islam ma znacznie lepsze jiu-jitsu niż Belal Muhhamed. Myślę, że obalenie JDM-a byłoby ciężkim zadaniem. Jednakże pewnie raz na rundę udałoby się to Islamowi zrobić. A wstanie do stójki z parteru z Islamem Makhachevem jest znacznie cięższe niż z Belalem Muhammedem. Poza tym, jak już mówiłem, Islam Makhaczew w wadze półśredniej będzie większy, bardziej umięśniony oraz silniejszy. A pomimo tego, że Jack Della Maddalena jest czarnym pasem w jiu-jitsu i trenuje z Craigiem Jonesem, uważam, że Islam jest bardzo niebezpieczny w parterze i mógłby go może poddać. Ale czy byłoby to łatwe? Absolutnie nie. Także podsumowując, Islam w tej walce musiałby grać bardzo bezpieczną grę. W stójce Islam musiałby tylko i wyłącznie kopać i uważać na boks Jack Della Maddaleny, a w parterze czekać, aż Jack Della Maddalena będzie próbował wstać do góry i może w jakiś sposób go poddać. Ponieważ w walce z Belalem JDM nie miał żadnego ryzyka bycia poddanym, dlatego kompletnie nie bał się wchodzić w wymiany grapplerskie z Belalem. A z Makhachevem byłaby to kompletnie inna bajka. Także kto moim zdaniem wygrałby tą walkę? Kurwa, szczerze nie wiem. Naprawdę, robiąc ten odcinek, zdałem sobie sprawę, jak ciężka będzie waga półśrednia dla Islama Makhacheva, ponieważ dosłownie każde zestawienie w top 5, oprócz Leona Edwardsa, byłoby dla niego ekstremalnie ciężką walką. I myślę, że walka z JDM-em również byłaby walką typu 50 na 50. Także jeśli miałbym dać jedną radę Islamowi, to przygotowując się do wagi półśredniej, zrób dużo masy oraz mocno pracuj nad grapplingiem.